Pokażę, jak zrobić sito, takie podstawowe, zwykłe sito do poszukiwań w piasku. A mianowicie to jest trzonek od no jakiejś na przykład miotły, czy czegoś tam podobnego. No miotły na przykład. To jest, widzicie, teleskopowy, także mogę rozwinąć. I to jest długie, długie. Mogę sobie wyregulować. Mogę dać mniejsze, to do mojego wzrostu. Zakręcam, jest sztywne. Do tego potrzebne są dwie nakrętki motylkowe, dwie śruby, ale najważniejsze to jest ociekacz do sztućców. Ja już nie pokażę wam, jak ja to robię, bo już to zrobiłem dawno, nie nagrywałem filmu. Ale kupiłem taki twardszy ociekacz do sztućców. Wyciąłem, bo on był tutaj, on był cały, wyciąłem fleksem. Wcześniej odmierzyłem, wyciąłem fleksem. Mocowanie zrobiłem z takiej blaszki, to jest kwaska. Niestety w kwasce się bardzo ciężko wierci, bo kwaska jest ciągliwa, jest miękka, ciągliwa i wiertło może się łatwo złamać. Ale wygiąłem, wywierciłem, uszkodziłem sobie, przybiłem sobie na wylot palca praktycznie na zdjęciu. Teraz możecie sobie zobaczyć, jak wygląda mój palec. No jak widzicie, teraz już jest zagojony. Następnie te mocowanie w ten drążek, bo on był pusty w środku, włożyłem, w sumie wbiłem kawałek takiego drewnianego kołeczka. W każdym budowlanym sklepie jest dostępny. Ale po to, żeby jak będę skręcał, żeby to mi się nie zgniotło. Tu jest po całej długości drewniany kołeczek. Także te mocowanie jest do głównego, no w sumie do drążka, a te dolne mocowanie, żeby skos był, żeby nie było tak na wprost, bo się będzie źle kopało. Tylko zrobiłem skos. I tu jest przykręcone, i tu jest przykręcone to sito. A to jest zwykłej blaszki, też dostępny w sklepie budowlanym. Ona jest prosta. Tu przyciąłem, bo tutaj ta końcówka była taka sama, jak, znaczy tak, tu była taka jak tutaj końcówka, tu przyciąłem, nawierciłem.
Przykręciłem, wygiąłem, przykręciłem. Dodam jeszcze, że tu są oryginalne dziury, a te powiększałem bodajże wiertłem dziesiątką. Tutaj widać dwa oryginalne, tego nie ruszałem, bo tutaj jakbym nawiercił, to bym się przewiercił na wylot. <clears throat> Widzicie, te dwie dziury są mniejsze, a tu już są wszystkie powiększone. Spód jest cały powiększony na 10 mm. To sito nadaje się tylko i wyłącznie do kopania w suchym piasku, ponieważ one się lekko wygina. Widzicie, o, nie nadaje się do mokrego piasku. Do mokrego piasku najlepiej kupić gdzieś sobie oryginalne sito z grubej blachy. Ta blacha jest cienka, bardzo cienka. Ale to super się nadaje, jak widzieliście w moich filmach, do kopania w suchym piasku. Także i w piaskownicy, i na plaży nad morzem. Biorę tylko to, ponieważ jest bardzo lekkie i poręczne. Tam trzonek w tamtym to mam taki wielki, gruby. Ale wiadomo, kopać trzeba. Kopie, jak się kopie w wodzie, to jest duży opór i niestety ten kijaszek by się połamał niestety. Sito tym bardziej by się połamało. To jest sito tylko i wyłącznie do kopania w suchym piasku. Dobra, teraz skręcę i pokażę Wam, jak to wygląda skręcone. To jest prosto. Ciach, ciach, skręcamy. Znaczy ja tego zrobiłem rozkręcane, dlatego żeby złożyć i schować. Żeby był mniejszy transport. Ale ja tego nie rozkręcam. Ja tak już skręciłem, tak już to zostawiam. Dobra, teraz skręcę i pokażę, jak wygląda to skręcone. Sito już skręciłem. Tak to wygląda. Tu na motylki łatwo rozkręcić. Teraz jest takie sitko, ale od ziemi, jak widać, jest, no to jest za krótkie, dlatego sobie przekręcam, powiększam sito. Widzicie? Bardzo łatwo wyregulować do swojego wzrostu. Zakręcam i już jest dłuższe sito. Już teraz mogę chodzić i kopać. Także fajny wynalazek mojej produkcji, mojego pomysłu. Tani, a sprawuje się rewelacyjnie. Do tego jeszcze z nogawki, to jest nogawka spodni, zaszyłem końcówkę, zrobiłem sobie pokrowiec. Tu jeszcze wciągnę sznurek, żeby zawiązywać. Jest pokrowiec. Można iść, nikt nie widzi, co ja mam.
No, także sitko jest do kopania w suchym piasku, do mokrego piasku, w sumie do wody. Kupiłem sobie sito takie już masywne, co widzieliście na filmie tam o tym, jak znalazłem złoty pierścionek. Możecie sobie cofnąć. Po drugie, tutaj będzie link do tego filmu. No i takie sitko. Jak ktoś chce wykonać podobne, nie musi być oryginalne, takie same jak ja, ale podobne, to macie mniej więcej opisane, co jak robiłem. Możecie sobie zmodyfikować według siebie. No, jak Ci się podoba film, to zostaw tam lajka. O lajkach będzie też film osobny, o algorytmach YouTube'a będzie osobny. Dlatego zachęcam do dawania jak najwięcej lajków. Wyjaśnię to dlaczego w osobnym filmie, który zrobię dla Was, specjalnie dla Was. Także zostaw lajka, zostaw na pewno komentarz. Jak jeszcze nie subskrybujesz, to zasubskrybuj mój kanał. Możecie też, jak chcecie, wesprzeć mój kanał na Patronite. Zmieniłem opcję, bo zbieram na kamerkę GoPro 8. Zmieniłem na GoPro 7, bo jest tańsza. A też jakość jest dobra. Także możecie mnie wesprzeć, a na tą chwilę Was żegnam. Trzymajcie się do następnego filmu. Hej! Zaraz będzie jechał pociąg. A moja łódka tam jest pod wiatą. Tam jest moja łódka. I się do niej nie dostanę. Przystań pusta. Nawet nie wejdę na przystań. Szkoda.